W tej sytuacji kierujący pojazdem jeden nie może wyprzedzić pojazdu numer dwa. Ta strzałka sugeruje nam, że pojazd numer dwa jedzie. Nie możemy wyprzedzać na odcinku od słupka oznaczonego jedną kreską do przejazdu kolejowego. Samochód numer jeden nie może także omijać pojazdu numer trzy, ponieważ przepis zakazuje omijania pojazdu, czyli przejeżdżania obok pojazdu, który stoi w miejscu. Jeżeli ten pojazd zatrzymał się przed przejazdem, musielibyśmy jechać po pasie ruchu przeznaczonego dla samochodów jadących z naprzeciwka. Czyli jeżeli byśmy się zmieścili na naszej połowie drogi, to wtedy moglibyśmy go omijać, ale tutaj musielibyśmy jechać pod prąd, więc nie możemy tego robić. Pojazd numer jeden nie może przejechać przez przejazd, także musi zatrzymać się i czekać w kolejce, aż samochody pojadą.